Dzień dobry. W momencie, w którym jesteście zapoznani z moim kanałem, to myślę, że doskonale wiecie, że nie lubię, nie przepadam za FPS-ami, nie przepadam za niczym, w czym strzela się po prostu czymkolwiek innym niż tym łukiem czy też fireballem, no bo ej, fantasy królem. Jednakże w momencie, w którym byłem pod koniec mojej klasy gimnazjalnej, dałem się namówić na grę w Call of Duty Modern Warfare 2. I oczywiście możecie powiedzieć, gimnazjalista w kodzie, no przecież to istna patologia. Możecie tak powiedzieć, pewnie to jest nawet racja, no ale w tamtym wieku niekoniecznie się myślało o tym, co jest moralnie dobre, czy też złe. Po prostu się grało w to, w co grali koledzy, no bo ej, chcemy z nimi spędzać czas, chcemy mieć dobre relacje, ponieważ tego, czego potrzebujemy zawsze w życiu, to drugi człowiek. Więc zagrałem w Modern Warfare 2 i absolutnie nie czułem fanu. Absolutnie nie czułem fanu, głównie dlatego, że jestem beznadziejny w FPS-y i mój kolega NoobTuber krzyczący AKIMBOO za każdym razem jak mnie zabił, mimo że używał właśnie tej tuby, no sprawił po prostu, że ten tytuł niekoniecznie do mnie przemówił. No ale możliwe, że w dniu dzisiejszym, przez te okulary nostalgii, przez które spojrzymy właśnie na ten tytuł, spojrzymy na niego bardziej przychylnym okiem, no bo <laughs> ej, możliwe, że mu nostalgia pomoże temu tytułowi. No ale cóż, na ten moment myślę, że możemy zakończyć wstępik i zająć się tym, co jest najważniejsze, czyli rozgrywka. Jak się bawiłem w roku 2023 grając w Call of Duty Modern Warfare 2. Możliwe, że popełniłem błąd. Możliwe, że przez to, że przygotowałem kilka godzin materiału z tego tytułu, możliwe, że przez to, że zdecydowałem się na nagranie materiału o tym tytule, to narażę się tym fanom. Tym fanom, którzy uwielbiają wyrafinowaną rozgrywkę w Call of Duty, a nie w FIFA. Tym fanom, którzy różnią się tak bardzo od tego niedzielnego gracza, że aż wcale. Tym fanom, którzy uwielbiają Call of Duty. Ponieważ ja się bawiłem średnio. Ja nie czerpałem przyjemności z tej rozgrywki, absolutnie nie widziałem w niej nic ciekawego, nic interesującego. Możliwe, że moim błędem było to, że nie grałem na multiplayer z grupką znajomych, żeby bawić się świetnie. Oczywiście wtedy wrażenia mogłyby być lepsze, ale aktualnie nie widzę powodu, żeby wracać do tego tytułu. Oczywiście w momencie, w którym nostalgia w was wrze i tak dalej, chcecie mnie powiesić wręcz, to pewnie wrócicie do tego tytułu i będziecie bawić się świetnie. W końcu walczycie o niego w internecie, tam gdzie właśnie w tym momencie potyczki intelektualne się toczą.
Ale nie. Dla osoby, która nie ma z tym tytułem za wiele wspólnego, dla osoby, która nie ma jakichś wielkich wspomnień związanych z tym tytułem, no szczerze mówiąc ten tytuł po prostu nie ma za wiele do zaoferowania. No bo co? Możemy se postrzelać. Możemy sobie przejść tą kampanię, którą ja przechodziłem, no bo opierałem się, tak jak mówiłem, na singlu i możemy czerpać wielką przyjemność, możemy patrzeć przez te różowe okulary i wciągać tą nostalgię nosem, ciałem i wszystkim, co nam wpadnie w rączki. Oczywiście, że możemy. Tylko tak jak mówiłem, ja z tym tytułem nie mam za wielu wspomnień. Ja w tym tytule byłem wręcz zmuszany do pozbywania się moich punktów życia poprzez mojego kolegę krzyczącego Akimbo. No nie są to za mocne wspomnienia. I nawet jeśli są przyjemne z perspektywy czasu, no to nie są związane z grą, tylko raczej z tym kolegą, czy z tymi kolegami, którzy robili mi w ten sposób po prostu pod górkę w tym tytule. No ale przejdźmy do konkretów, no bo przecież coś mi musi nie pasować w tym tytule, żebym mógł oceniać go tak nisko, czy mógłbym go krytykować tak mocno. Otóż tak, feeling strzelania jest absolutnie niczym specjalnym na ten moment i po prostu są tytuły, które lepiej robią właśnie tego typu rozgrywkę. Co więcej, nie muszą być to tytuły, które sprowadzają się do tego, że są FPS-ami, tylko mogą być to tytuły w otwartym świecie. I szczerze mówiąc, pokusiłbym się nawet o tezę, że strzelanie lepiej wygląda w Cyberpunku 2077 niż w tym tytule. Co? Trzeba przyznać, że jest nie lada osiągnięciem, bo Cyberpunk 2077 posiada swoje olbrzymie wady. No i w zasadzie na tym argumencie moglibyśmy skończyć. W końcu Call of Duty to tylko i wyłącznie strzelanko. No ale są to też mapy. Przy okazji map nie mam się do czego przyczepić. Po pierwsze, nie grałem na multi, tak jak mówiłem. Po drugie, z tego co wiem, to one są bardzo dobrze zrobione i niektóre do tej pory są uznawane za wielkie klasyki. Prawdopodobnie z jakichś powodów. Prawdopodobnie dlatego, że są zrobione bardzo dobrze, są zrobione lepiej niż te dzisiaj. Więc do tego się nie przyczepię, jest ok. Ale do czego mogę się przyczepić jeszcze? Do strony graficznej tego tytułu. I oczywiście możliwe, że to nie jest fair, że oceniam ten tytuł od strony graficznej, przecież grafika w grach nie jest taka ważna. No, oczywiście, że nie jest. Nie jest ważna w tytułach fabularnych, nie jest ważna w tytułach, które mają do zaoferowania więcej. Ale w FPS-ach? Kurczę, czemu Battlefield 3 osiągnął tak wielki sukces? Oczywiście poza wielkimi plusami, którymi oczywiście Battlefield 3 się wykazywał. No, strona graficzna. Strona graficzna była na tyle rewolucyjna, że ja, jako osoba, która absolutnie nie przepada za FPS-ami, ściągnęła sobie ten tytuł, kupiła sobie ten tytuł i zagrała z kolegami. Oczywiście nie jakoś długo, ale pozachwycałem się tą grafiką, która wtedy była dostępna na każdym komputerze, który spełniał oczywiście minimalne wymagania sprzętowe, no bo to było trudne kiedyś do osiągnięcia. No ale kontynuujmy tyradę na temat Call of Duty Modern Warfare 2. Graficzna strona tego tytułu nie powala, tak jak wcześniej wspominałem.
Feeling strzelania absolutnie nie zachwyca dziś, wręcz nuży. Multiplayer pominiemy, no ale przejdźmy do singleplayera. Jeśli chodzi o historię w tym tytule, jest nieciekawa. Po prostu. Zwłaszcza w momencie, w którym niedawno dostaliśmy Baldur's Gate 3. Czy mamy wielkie RPG na rynku, które są dostępne w dzisiejszych czasach za po prostu grosze. To omawiany przez nas dzisiaj ten tytuł jest po prostu do pominięcia. Niekoniecznie musicie go poznawać, żeby wiedzieć, czym jest gaming, czy cokolwiek. Macie lepsze alternatywy na rynku pod każdym względem. Graficznym, feelingowym, odnosimy się tutaj do strzelania, fabularnym, czy też multiplayer. Mamy lepsze alternatywy. Nie warto wracać do tego tytułu, więc nie musicie tego robić. Oczywiście ja to zrobiłem, przekonałem się, że ten tytuł nie zachwyca po dziś dzień, no ale to możliwe, że też dlatego, że co roku, czy też co 2 lata dostajemy po prostu nową część, która pod pewnymi względami oczywiście zawsze jest lepsza niż ta poprzednia. Więc cóż, w momencie, w którym chcecie już zagrać w jakąś strzelankę, zagrajcie sobie w nowego koda. Czy w zeszłorocznego koda. Czy może zagrajcie w FIFA, jako że nie jesteście wcale niedzielnymi graczami. Ja jeszcze na koniec chciałbym się podzielić anegdotkami, które sobie przypomniałem w ramach nagrywania do tego materiału. Pierwszą anegdotką, żeby nie było tylko i wyłącznie negatywnie, jest to, że mój tata, który absolutnie gier nie ogarnia, ale ogarnia strzelanki. Ogarnia przede wszystkim jakieś tam strzelanki. Jego ulubioną było Call of Duty Classic, w które grał sobie na PS3, więc to wielki wyczyn, że na padzie był w stanie przejść ten tytuł. Zdobył mi tam platynę, więc szacuneczek dla niego, dziękujemy bardzo. I do tej pory, w momencie, w którym wspomnę mu, że ogrywany przeze mnie tytuł jest strzelanką, to zadaję pytanie, czy to może jest Call of Duty. Drugą anegdotką, a w zasadzie ciekawostką, to najlepsza osoba w klasie, właśnie w Koda, to był Pawełek. Pawełek posiadał 200 kilo i mimo tej wagi, w momencie, w którym siadał przed komputer, był najbardziej zręczną osobą właśnie w tego typu strzelankach. Był w stanie zabić każdego. Możliwe, że to oczywiście dlatego, że używał tuby granatnika, który no co jak co był dosyć hejtowany przez graczy, albo używał akimbo, tak jak wcześniej wspomniałem, ale w dalszym ciągu jego statystyki czy KDA utrzymywał na jak najwyższym poziomie. Co więcej, no ja niestety więcej anegdotek nie mam. Chciałbym z tym tytułem spędzić więcej czasu kiedyś. Możliwe, że przez to wciągnąłbym się bardziej w CS-a swego czasu, czy też w Battlefielda trójkę, o którym wcześniej wspominałem w tym materiale. No ale nie miałem ku temu szansy. Czy też nie miałem ku temu chęci. Wolałem napierdalać w Gothica. I właśnie przez wzgląd na to miejcie na uwadze to, że jestem RPGowcem. Wolę JRPG czy RPG nad właśnie tytuły FPS. I możliwe, że dlatego tak negatywnie podchodzę do tego tytułu. Możliwe, że wy znajdujecie w tym tytule coś, co jest super, coś, co jest fajne po dziś dzień. Ja niestety nie.
No ale jeśli tak, podzielcie się z tym, chętnie wysłucham, chętnie przeczytam każdy komentarz. W tym momencie ja bym chciał się pożegnać. To było Gniazdo Nostalgii. My się zobaczymy w każdy następny wtorek i w piątek o godzinie 17. Do zobaczenia.